Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie i pozdrawiam. A niedzielny spacerek, tak bliżej domu, ani autem nie podjechałem, tylko pieszo, bo mam bliziutko. Mówię, idę na chwilę. No i tu taki rydzyk fajny. Zobaczcie, jaki ładny wpadł. Myślę, że będzie zdrowy. A tu co jest? <laughs> Maślaczek, ale ciekawe, czy będzie objedzony. No patrzcie, idzie coś wyciąć z niego. No ja już jeszcze parę grzybów i by było, tak? Pochodzimy, posprawdzamy. Tak dzisiaj, tak wiecie, niedziela, po spokojności. Pogoda jest fajna, dosyć ciepło, bo jest 8 stopni. Powiem wam, wiatru nie ma, także nic, tylko spacerować. Także witam Was jeszcze raz, pozdrawiam serdecznie, no i zapraszam na film. Zobaczymy, co z tego będzie, co to dzisiaj nagramy. Mam fajne dwa grzybki i pójdziemy sobie tutaj tymi drogami, tak. Do lasu nie będziemy wchodzić, po prostu brzegami będziemy sobie chodzić. Jestem jakieś 10 minut może w lesie. <laughs> Ares mnie dzisiaj będzie prowadził, także spoko. No nareszcie te drzewa tu uprzątnięte, bo tu było pełno różnych, wiecie, pozostałości po tych wycinkach. Ale ja mam worek. Widzicie, co dzisiaj zbieram. Dzisiaj śmieciuchów nie... O Jezus. Po prostu. O, to jest mój cel dzisiaj, bo już mi mało zostało na rozpałkę. Już kiedyś wam pokazywałem zresztą, jak to się pali. Bo po co te papiery, wiecie, to wszystkie, jak można sobie po prostu wziąć korę z brzozy, a jest tu tego pod dostatkiem. To sobie wyschnie, w domu wysypię, wyschnie i nawet taka się pali, także spoko. Patrzcie, ile tego tu jest, także tu sobie to teraz pozbieram. Tam jest, na pewno tam dalej jeszcze też będzie. <laughs> Także będziemy mieć cały wór. To na jeden sezon powinno mi wystarczyć. Spokojnie, bo tam jeszcze trochę mi zostało, ale doniosę. Potem się pięknie rozpala w kominku, naprawdę. No to już tutaj pozbierałem. Kora nie jest taka ciężka, także to jest lekkie. Już mam pół wora, może nawet więcej jak pół. Zobaczcie. Widzicie?
No i sobie to teraz zaniesiemy do domu, ale po drodze jeszcze może troszkę dozbieram, ale nie za dużo, żeby, wiecie, żeby się nie obciążać za bardzo. <laughs> Patrzcie, ile tam jest brzozy. Leży sobie. <laughs> A ludzie rozpałkę kupują. Co to mamy tutaj? O, nie za bardzo już dobra. Kaniucha. To już taka nie. Ale ładna. Dobra, idziemy dalej zobaczyć. Może jeszcze ze dwa, trzy grzybki, to do jajuszka by było. Ale chodź no na chwilkę, chodź. Albo dobra, leż. Nie wiem, co to za grzyby tu są. <laughs> Co to są? Nawet trzy, patrzcie, cztery. To zamszoki są chyba. Jasne. Ale ciekawe, czy będą dobre. Co? Pięć. No ten tu już jest znokautowany chyba. Dobra, wyciągniemy nóż i posprawdzamy, czy coś jest to zdatnego do spożycia. Może? Powiem wam, że te wszystkie małe, zobaczcie. A ten zdrowy, ten duży. <laughs> No dobrze. Akurat tak. Powiem wam, tak idę i mówię tak, przydałby się jeszcze może jakiś podgrzybek, to mówię, idę tutaj, gdzie tu tak rosną mniej więcej podgrzybki, no i coś tu widzę, tylko muszę sprawdzić, czy nie są robaczywe. Powiem wam, no, przetniemy go na pół. To mnie teraz zaskoczył. Moment, bo jeszcze tu gdzieś widziałem. Ares, chodź no tu. Dobra, stój, Ares. Tu gdzieś jest jeden. No ten to już jest masakrystycznie. Patrzcie, jakiś taki. Dobra, zostawiam go. O, tam są jeszcze. Muszę Aresa odpiąć na chwilę. Ares, zostań. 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 Gdzie ja go tu widziałem? A tam. Idę tu zobaczyć. Moment. Może tu jeden choćby się ostał. To by było super. Jest, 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 jest. Już czułem po cięciu, że jest takie. <laughs> O, super. To mamy już czwartego chyba grzyba. O, tam widzę jeszcze. A, tu.
Tu są jeszcze jakieś. Pisałem dzisiaj te grzybki nawet. A, zobaczymy, czy... O, urwał się. Ale patrzcie, on jest obgryziony, ale jest zdrowy. A ten? Ja. Zdrowy. <laughs> Ale będzie wyżerka dzisiaj. To będzie wyżerka. To już nie będą dwa jajuszka, tylko trzy. No i dobra. To na razie tu już nic nie widzę, ale idziemy tam. Tu sobie pochodzimy tu. Może jeszcze coś wpadnie nierobaczywego. <laughs> Ładnie podgrzybki pachną też. Powiem wam, było jeszcze kilka, ale robaczywki i zjedzone. A tu patrzę taka. Zobaczcie, jaka kaniucha. Ale nie, już chyba jest robaczywa nawet, patrzcie. Szkoda. Może nie jest robaczywa, ale tu już jest uszkodzona. I... Dobra. Niech tu zostanie. Idziemy dalej. Ciężko z tym worem się chodzi po lesie. Nie chcę go rozwalić po prostu. Dlatego idziemy na drogę gdzieś. Powiem wam, miałem taką nadzieję, że jeszcze jakiegoś rydza znajdę. No i jest piękniś, ale czy będzie zdrowy? To nie mam pojęcia. Wydaje się taki czyściutki, zdrowiutki, ale czy będzie, uwaga. O, nie wiem. Muszę go przeciąć. O, nogę. A, nogę ma. O, patrzcie. I już jest zdrowy, widzieliście? Także tutaj zrobimy to samo. I sprawdzimy, jak wytniemy tą nogę. Zdrowy. Te kawałki zdrowe. Także, no, zostało co nieco. I to będzie jeszcze dodatek do tamtych grzybków. Także 3 jajka <laughs> i moje grzybki i super. No dobra, to już będziemy się żegnać. Ja już będę wychodził z lasu. Rozpałka, to mi dzisiaj na tym zależało najbardziej. A przy okazji parę grzybków wpadło na kolację grzybową. Widzieliście sami. Patrzcie, ile tego jest. A powiem wam, że w każdym lesie chyba jakieś brzozy <laughs> rosną i po prostu tego jest dużo. Tak? Szczególnie jak tam gdzieś wycinkę mają czy coś. I Darmowa rozpałka, tak wam powiem, za darmo. Przejść się kawałek, spacerek dla zdrowotności. Moment. Spacerek dla zdrowotności zrobić sobie. Gdzieś tam takie miejsce jechać, wziąć sobie reklamówkę. No i nazbierać, tak? I można iść parę razy, nie koniecznie trzeba dużo od razu dźwigać. To jest lekkie, to jest takie, wiecie, no jak, no i powiem wam, nie trzeba żadnych papierów kombinować, nic, po prostu dwa takie kawałki się wkłada, albo jeden, w zależności, jeden większy. Podpalasz, moment się zapala. Zresztą widzieliście, bo już pokazywałem wam, jak to działa. No i rozpałka jest rewelacja. Nawet <laughs> jest lepsza niż w tych sklepach, wiecie, nasączona tą chemią, tym wszystkim. Po prostu to jest naturalne. Tu dużo żywicy ma w środku sobie i opłaca się. Opłaca się, opłaca się. 0 złotówek dajecie. A jeszcze macie przy tym fajny spacerek. Także naprawdę pozbierać w lesie, pochodzić, pospacerować. A przy okazji widzicie, jeszcze mam kolację. <laughs> Trzy jajuszka, trochę grzybków, jeszcze kolację do tego, jakiś chlebuś i no co tu trzeba więcej chcieć, powiedzcie. Zdrowie jest przede wszystkim, a to wszystko, wiecie, dla zdrowia takie spacerki. Naprawdę, jak ktoś ino może wyjść gdzieś do lasu czy do parku pospacerować. W parkach też są takie brzozy. Jak macie kominek, czy potrzebujecie coś, żeby rozpalić, czy nawet ognisko, jak robicie gdzieś, to po prostu to jest niezastąpione. <laughs> Dobra, jak się wam podobało, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. A ja wam życzę zdrówka, uśmiechu, fajnych spacerków leśnych. No, może tam coś wpaść. Oczywiście jakaś grzyby. Ale to już wiecie, już jest po sezonie. Czekamy do następnego. A ja uciekam na jakiś obiadzik. Gorącą herbatkę zrobię. Obiadzik. <laughs> Odpocząć. Trzymajcie się. No i co? Także polecam, polecam. Korec brzozy polecam. Jeszcze raz polecam. Trzymajcie się. Do następnego. Pa, pa. Patrzcie na tą smycz. Zawsze taka naciągnięta. O Boże.